Witam Państwa bardzo serdecznie, z tej strony Padzianos Gaming jest ze mną.
Ja.
A w dzisiejszym odcinku będziemy znowu kłaść kloce. A tu w pięknym miejscu jesteśmy.
Tak jest.
W ogóle dawno mnie nie było i ciekawe rzeczy się tu podziały.
Są moje rzeczy.
Tak.
Padzian na przywitanie po tak długiej przerwie. Z racji, że jak widzisz, jestem biedny, to trzymaj to.
Księga! Naprawy. To sobie palnę na diamentówkę. Dobra, to zaraz.
O, także...
A teraz czas oprowadzić ludzi.
Y,
Prowadź, mój padawanie.
nie, nie pamiętam, na czym skończyliśmy, ale niech będzie.
Nie. I. Tutaj były rajdy. Zdarzyło się, było jak było.
A tak, były trzy rajdy ogólnie. Y, skrzynię zrobiłem.
A pato. A kurde, nie ta skrzynka.
A tutaj.
O lala. Przez chwilę gościu się zastanawiał, czemu ma szesnaście diamentów.
A dalej. Tato, jestem bogaty, a nie ty. Chodź na dół od razu. Co tam kradniesz?
U, tu, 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 tu. Nic nie kradnę.
A bo... No tak, zapomniałem, że węgiel... Ja mam tyle węgla.
Hmm.
To... Tam coś zniszczyłeś? Czy mi się wydawało?
Tak, moją... Mojego torcza, bo cały czas stawiałem i zastanawiam się, po co to jest.
A, no bo tam jest źródełko wody.
A.
Wrosły, nie wrosły. Tu mamy farmę żarcia.
Tu jest farma.
Enchanting. Co to jest? Kowadło. A jeszcze całe. Yy, kamień, żeby expa ściągać. No i żarcie. A nie przodem.
Aha.
Ktoś mnie jeszcze posunął w tych drzwiach. Oświetliłem teren dookoła, oczywiście swojej bazy.
Tego mojej zapomniał.
Nie, nie zapomniałem, miałem ją gdzieś.
Aha. Dobra, dalej.
I teraz kanały. Właśnie, ty się od ścian odbijasz.
Ciekawe dlaczego.
Nie mam pojęcia. Ekspiarka. Mała, bo mała, ale jest. I działa. A to jest ten... A, skurwany czopek.
Z jednym użyciem.
No zauważyłem.
Tu będzie portal, tylko to dokończę. A żeby to dokończyć, będę potrzebował do niego wejść. Tu jest ekspiarka. A tu...
Masz, masz zapalniczkę?
No. A tu są backroomsy, tak zwana miejsce do awka.
Ty to dawaj wchodzimy.
Powinno się w tym momencie zrobić i zajebać strzałą w łeb.
Nie zdziwiłbym się nawet.
Ja też nie, jakoś szczególnie.
To co, wbijam do netheru?
Dzisiaj?
No, dawaj. Tylko...
A, na odcinek!
A no?
Nie, wszystko okej.
Tylko ja bym sobie przygotował y, mieczyk chociaż.
Nie pasowało mi coś owoc. Ja bym sobie kilof naprawił w takim wypadku, bo teraz zapomniałem go naprawić. A do netheru może się przydać jednak cały kilof.
No to ja też coś tam jeszcze ogarnę.
A właśnie, bo nie pokazałem tego.
A, jeszcze ten. No tak. Też tam płynę.
Ale nie o to mi chodzi. Chodzi o to, co mam w ekwipunku.
A to też, to zaraz. Kolej prawie gotowa.
Okej. Czy ja najchętniej to by ten budynek wyjebał, bo mi się nie podoba, ale zrobiłem coś na szybko, więc...
Dobra, piętnaście sekund minęło.
Dlaczego piętnaście?
Bo wtedy są ograniczenia.
No tak.
Mhm.
A, bo ty biegniesz cały czas, ale będę za tobą. Chociaż, ale ty masz dupę w tym skinie. Taką płaską. Slap.
Można, można.
Jak najbardziej.
Tu też oświetliłeś.
No, ale tylko przy tym, żeby nie wysadziły mi tego, jak budowałem.
Hmm. Co tu się stanęło?
A, no mówię, że ekipa budowlana weszła. E, tu zrobiłem zejście na to, bo nie było. I tu, <laughs> i tu jest cała ta gromadka villagerów. Kurwa, posuwają mnie. Tu masz tamtą gromadkę, tu ten ma to.
<laughs>
Ten ma, te, ten tu, ten tu ma grabież.
O, widzisz, że to pan
Gdzie ty jesteś?
Szmaragdów nie ma.
A, ten tu ma grabież.
Który?
Ten tu. Na mieczu.
Mhm.
Tam looting. A ten tu, ten, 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 ten w, oku ten w okularach ma men.
Naprawę. I szybkie ładowanie.
No ja, ja tam je głównie wymęczyłem jak mogłem tylko, jeśli chodzi o te...
O kurde, ten tu ma siekierkę z niezniszczalnością.
No i tam diamentowy miecz jeden miał.
Z grabieżą.
No, ale jedynką, ale strasznie drogi.
No, to już wolałbym tą siekierkę.
Stwierdziłem, że mi to...
Ha.
A, i póki jesteśmy tutaj, to mo-, to chodź ten na bok.
Aha.
I pokaż widzom to.
Tu, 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 tu.
Jak się podoba nazwa.
Potężna.
Dzięki.
Kilof też potężna nazwa. A teraz misja dla ciebie. Zaprezentuj siłę siekierki.
Ale ona nie ma sharpnessa.
Ale dawaj. No nieźle, trzy i pół serduszka zostało.
Zostało?
Tak.
Z fulla?
Tak.
A to wiesz, że to nie był jeszcze taki kryt kryt, bo żeby był kryt, to jeszcze musiałbym do tyłu iść w powietrzu. I się z S-ką. To pewnie by ci zostało z trzy, dwa i pół, jakoś tak. A ty też gówno masz, bo masz hełm i buty.
No to fakt faktem. I też pasowałoby iść spanko zaraz. Point, point, point.
Masz taki plus, że ty możesz iść po prostu tym drewnem i dojdziesz do domu, a ja muszę iść naokoło, bo tym drewnem to mi wydłuża drogę.
Point, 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 point. Plum. Naokoło, nie naokoło, przynajmniej ty już dotarłeś.
No tak.
Jeszcze kawałek posiadam.
Tylko wiesz, ja mam trochę bliżej jednak domek niż ty.
Dobra. Przygotuj sobie rzeczy. Ja też już mięsko wezmę.
Ja nie mam co przygotować, ja idę odłożyć tam naprawdę łopatę, która mi się nie przyda.
To mi się nie przyda. Weź jeszcze jakieś bloki. Na wszelki wypadek. Ja wezmę... Dobra, tego nie wezmę.
Też bloki też?
No. Coś by pasowało wziąć.
Jak rzecz.
Wezmę stack dirta.
Chcesz, to mogę się zacząć ametystów stack. To jest takie gówno, mam go prawie całą skrzynię.
Dobra, jeszcze to weźmy. Masz coś złotego?
Mam spodnie i klatę, jak chcesz, już zrobione.
Ja mam ten hełmik, więc na spokojnie, ale ten...
A.
Uff, dobra, udało się. To się przyda na potem.
Chcesz coś zenchantować? Czy...
E, nie. Klatę sobie zrobię. I spodenki jeszcze.
Ja zgubiłem zapalniczkę, tu jest.
Jak bardzo się pilnowałem, żeby nie zrobić z całego żelaza.
No wiesz, ja na przykład żelaza nie mam.
Nie masz?
No nie mam kompletnie, bo przecież mendingi wytradowałem.
To jak coś u mnie są, jest ponad dwa staki.
Ja miałem prawie trzy, to wszystko przewaliłem na mending.
Dobra. To mam na to i może być. To ja już idę tam do ciebie.
Chociaż tego ametystu?
Nie, wziąłem stack dirta.
Ja mam dwa staki w łapie, więc... Też crafting? Czy masz? W razie czego?
Yy, nie mam craftingu. Ale dobra, to...
Masz.
O, dzięki.
Powiem ci. Bo mnie noż cały czas dwa i zapominam odłożyć jeden. Nie, bo jak masz lagi Aternosa, to ci, to stawiam blok i się nie stawia. I tak właśnie było z craftingiem, że postawiłem crafting, nie postawił się, no to skraftowałem następny. No i się magicznie pojawił w ekwipunku.
<laughs> Dobra, wchodź pierwszy.
Ale żeby nie był gówniany nether.
Jak wrażenia? Bo mi nie chce wejść na razie.
No aktualnie jesteśmy na bazalcie.
O. O kurde, dobrze, że wzięliśmy ten. Yy, czekaj. Żeby nie było. Na prędce. F trzy. I trzeba mieć
Kordy?
kordy, żeby
Wrócić.
wrócić jakkolwiek, no. Byleby nie do lawy. A ja lubię tak w lawę wejść.
Tam jest bastion, czy mi się wydaje? Tam na górze w dziurze.
A patrz, jaka posuń się, to sprawdzę. Nie, chyba nie. Na razie słyszę Magma Cubano.
Magma Cube za tobą. Na górze. I tutaj gdzieś.
Quark.
No właśnie tutaj gdzieś, tylko...
Byleby nie do lawy.
Ło! Jakie bydle!
Popatrz w górę po prostu. <laughs> Tam jest kolejny chyba. Baniek! Pa tam co jest?
No, te- ten tutaj, co jest pod nami, ten taki gigantyczny mi spadł mi na łeb przed chwilą.
<laughs> Dobrze, że nie my.
Czekaj.
Panie. Tu nic nie ma. W ogóle na jakim poziomie jesteśmy? Na sześćdziesiątce. Myślę, że trochę mało wzięliśmy tego.
Czekaj.
Point, point. Point.
A, podoba mi się ten atak na stawianie bloków, jest zajebiste.
No i nie powiem, że nie.
To gówno nad sobą. A to jest to małe, dobra.
Małe i nie małe, tam jest wielkie. Proszę, do lawy wpadł. To są dwa duże. Tam trochę do prawej masz jeszcze takie wielkie. <laughs> Padum. Masz nieskończoność na tym łuku?
Nie.
A.
Ale mam w chuj strzał.
O, mam magmę. Tego.
No, one wylatują z tych małych. O, zapomniałem trzymać siekierę albo tego, to już przynajmniej... A tu jest to duży gówno.
Chodź.
Dobra.
O!
Co?
Kolejny ten. Kulka magmy.
Powiedziałem, że trochę w dupce jesteś.
Ja nie magmy, tylko tego. No wiem.
Czemu ty się nie budujesz, skoro mówię, że masz bloki?
Kur... No mam bloki. Ale mi trochę szkoda.
Ja ci powiem tyle, że mi zostało dziewięć.
Przynajmniej będziemy wiedzieli, jak wrócić. Co nie?
No to teraz twoja kolej na budowanie.
Okej. To jest quest. Gdzie my chcemy iść?
No właśnie, ja bym szedł w tamtym kierunku na górę, na półkę. Tam, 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 lewo góra.
Aha. Tam na wprost nas. Tam o.
No na wprost. No, no, no. Chcesz się budować, czy dasz mi bloki, ja mam się budować?
A tam polatać zawsze można.
To musisz się posadzać do góry.
Poczekaj, to zaraz.
Do góry. Cały czas, no patrz, nie zdążysz.
I co naciska?
Chłopie, w ostatnim, nie w ostatnim momencie kliknąłem shifta.
Czemu nie trzymasz po prostu cały czas shifta?
Okej.
Jeszcze trzy poziomy chyba.
No jakoś tak. To czekaj, dojdziemy kawałek.
Ja mam jeszcze bloków.
Dosłownie w tej chwili pustaka.
A to sporo. Musisz do góry. Dobuduj tutaj. Mogłeś dobudować za sobą po prostu. I pod sobą.
Dobra. Eee, tak.
Do lewej tu. Okej. No!
Mamy cokolwiek?
Mamy normalny biom, tylko że jest nisko. Też nie jest tak nisko.
Ok. Dobra, jakoś się zejdzie.
Dobra.
Hop. Tylko złota nie kop.
O to ty się świecisz ten hełm.
Tak, mamy naprawę na nim.
Ja to pistolet taki kopanie się.
<laughs>
Co?
No kurczak. O kurde. No, dawaj. No chciałem smyrnąć. Co to, na hita poszło?
No właśnie. Może dlatego, że mam moc cztery? O, czerwony las jest.
Noise. Gdzie były te wielkie takie krowy? Śmieszne.
Czerwonym, bo niebieskiego się bały.
Ha. Ha. Więc tak. Nether nie jest aż taki zły, gdybyśmy się nie respili w jakimś dziwnym miejscu.
Jakimś gównie. Tak zwanym bazalcie. O, tu są trzy! Tu są trzy, tu są trzy, tu są trzy! Padzian, uciekaj!
O! Maniek, tylko gdzie?
Ta nie żyje. Tak, zostały dwie.
Mięsko. Dobra. Dalej, duży spadek? E, mały, dobra, nie będę mówił, że to dziura. O kurde, ale mnie wywalił.
Ja biję łukiem, a nie mieczem. To jest. A po prostu jakaś taka mata.
Ja się tu tylko podpierdzielę. Mnie tu nie ma.
A ta trzecia gdzieś znikła.
Ty, a może ja sobie w kwarco buduję ten? Chatkę?
Masz trochę sporo kwarcu do kopania.
Gdzie ty to tam jesteś?
Tu.
Idę. O! Co się sapie? Ale tam lekki spadek. Maniek?
Hmm.
E, a dobra, nie, to las, to las, to las, nieważne. Wszyscy myślę, że ten. Myślę, że to bastion.
Się zastanawiam, gdzie by teraz iść.
Przed siebie.
O, zajebiście, a gdzie idziemy przed siebie?
Kurde.
Czym to się niszczy? A niczym, rozumiem.
Point.
Hmm.
Cały duży biom lasu. Chodź, czekaj.
No właśnie powiem w tym, że na tym Optifine nawet nic nie widzę.
O. Przynajmniej Nether to jest piękne miejsce, gdzie można nakopać dużo. Tylko netherite. Co? Tam się znalazła.
Co?
I tam. Masz przed sobą świnkę. Idzie w ciebie.
Wiem. O, miała mnie gdzieś.
Hop, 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 hop. Kurde, tu nic nie ma.
A możemy się do tej półki kierować.
No tam.
Do lewej.
Okej, okej.
Ale ja bym tutaj chciał jakoś tak drzewami pójść jednak, bo chodzenie po ziemi może być niebezpieczne.
Szkoda. Mm. Mhm. Hop. Lawa, moje ulubione. <laughs> Jak się na ciebie popatrzył.
Przestraszyłem.
Jak się...
Się przestraszyłem, się na mnie tak popatrzył nagle.
Ciekawe, czy byś zginął z takiej wysokości.
I na... Oczywiście, że tak. Chyba ten chuj za nami idzie, jak chuj będzie spychał.
Ja tylko idę na pełnym shifcie. O, o! Jest nadzieja.
O co chodzi?
No bo tutaj już nie ma tego lasu.
No właśnie, dlatego się tu chciałem kierować.
Czekaj, bo się podrapać muszę. O. Bro, they real, they real. I w tej chwili powinniśmy pacnąć jakiegoś tego pajaca.
Tam masz kwarc, kwarc obok tamtych.
No wiem, ale nie wiem, czy chcę tego robić z kwarcu. A jak nawet to ten. Się tu nawet wróci.
To jest znowu ten gówno biom.
Zresztą mi się wydaje, że jesteśmy trochę za wysoko, żeby szukać bastionów.
Ja powiedział, że szukamy basenu. Ja chcę znaleźć chyba fortecę i stąd wypierdalać. Zapisałeś kordy tego portalu?
Oczywiście.
A, idziesz.
Idę, idę, idę. Zapisałem, zapisałem, bo...
Zgubić się w...
Tam jest, czy tam jest, tam, to, tam takie czarne na ziemi. To jest niepisane czy coś, czy to są, to jest nether? W sensie to forteca.
E...
Na to, na to się lawa, z- na to, na to się lawa, a tam, to tam.
Na dole nic nie ma.
Tam to się lawa zlewa. To jest forteca.
Możliwe. No to się być.
Bo ja mam netherbricka tak przyciemnionego jeszcze bardziej, że on jest dosłownie czarny. A normalnie jest taki bordowawy. Jest tam? Jest tam, oczywiście, że mam oko kupa i...
Kurde, ja nic nie widzę.
Bo ślepy jesteś, kurwa.
O kurde, zobaczysz sobie, nie ma tu nic.
Przypominam, że to ja mam kategorię.
Aha. A ja nie mam.
No i mówię, że przypominam tylko. Już nie widzisz? Dalej nie widzisz tam na ziemi?
No. No nie.
Ja ci się kopa zajebał.
Au.
Mam nadzieję, że to nie jest takie małe. I niebieski las jeszcze do tego. Super fajnie. Czekaj.
Chciałbym, żeby to było tylko to.
No właśnie... Tego chcę tą lawę zablokować, bo zając ciebie.
Nie, to nie jest tylko to.
Ciąg dalszy nastąpi.